Tylko N P C-ty Challenge Fortnite. W dzisiejszym odcinku możemy używać tylko lootu, który zdobędziemy właśnie od N P C-ów, a naszym zadaniem jest wygrać grę. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, a my przechodzimy do odcinka. A więc pierwsza miejscówka, na którą lecimy, to posterunek Enklawa. Widzowie, podobno znajduje się tutaj pierwszy N P C z Gwiezdnych Wojen. Czy tak jest? No właśnie, no nie jestem tego taki pewien. Dobra, mamy coś na mapie, ale czy to jest znaczek N P C-ta? Stary, kiedyś N P C-ty miały trzy kropki nad głową, ale dobra, mamy to. Przed nami Han Solo we własnej osobie, a raczej we własnym N P C-cie Fortnite'owym, który sprzedaje nam niebieską pompę, blaster rozpryskowy Barm S T dwanaście. Widzowie, jestem wielkim fanem tych nazw, nie wiem, czy takie same były w filmie. Jeżeli jest to jakiś fan Gwiezdnych Wojen, to napiszcie, czy to faktycznie tak się właśnie nazywało. No a ze mną jest oczywiście Rafa, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, ja tutaj wpadłem jeszcze na świetny pomysł, żeby tego bota wyeliminować, chyba że on wyeliminuje mnie i wygląda na to, że mamy tutaj rewolwer i w sumie mamy tutaj hologram, który możemy udawać. To jest bardzo dobry pomysł.
Dobra, jak widzicie, mamy jeszcze ten rewolwer. Ej, faktycznie, to, że możemy pokonywać N P C-ty, to jest dodatkowy, że tak powiem, dodatkowy plus, dodatkowy przedmiot. No i ja teraz tak się zastanawiam, czy jest sens tu dalej siedzieć? Widzowie, no nie wydaje mi się, więc przejdźmy na kolejnego N P C-ta, który ma znajdować się na zamaskowanym zakątku. Również nie mam pewności, czy tak jest, bo ja to biorę z internetu te informacje, a wiecie, jak działa internet, widzowie. Ktoś sobie na przykład jakiegoś fake N P C-ta czasem wsadzi, czasem, czasem może coś jest faktycznie prawdziwe, tak jak Han Solo, więc Rafa, ja już powoli przechodzę i na pewno do tej pompy przydałby nam się jakiś karabin. To by było na pewno dobre. Mam nadzieję, że kupimy karabin na miejscówce.
Ja zabrałem statek, żeby trochę szybciej to poszło, żebyśmy tych, jak i N P C-ów, tak i boty, które na przykład mogą zrespić się za chwilę przy antenie. Chyba również z tego możemy brać przedmioty. Dawaj do mnie, stary, dawaj do mnie i ja nas szybko... Ja cię kręcę, no nie mogę tym wyhamować, ty! Ej, to w ogóle ma hamulce?
Właśnie, właśnie problem w tym, że chyba ty mnie wyhamujesz, więc y, musisz, nie wiem, albo po mnie podlecieć, albo wysiąść. Dobra, tylko mnie nie potrąć, tylko mnie nie potrąć. To mi tu strzela, chłopie, w mój statek.
Nie mam pojęcia, ale wydawało mi się, że ktoś stąd i tak też jest. Uważajmy, może wysiądźmy i powalmy tych gości. On jest tutaj.
Ta, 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 ja idę od boku. Na dachu pięćdziesiąt cztery dostał, dwadzieścia siedem biało ma. Wydają się być całkiem nieźli, tak szczerze. Ja tego typa bym chciał skolapsować. Dobra, skolapsowany. Rafa, ja wjeżdżam twardo, twardo, po prostu pa, pa co robię, wie... Okej, tego z dachu i trzydzieści trzy biało będzie...
Ja powiem tyle, nie mam maców w razie czego. Ja dla ciebie tutaj mam krzakobombę. Oni chyba na nas wchodzą. Ej, dostał siedemnaście.
Oddałem ci macy. No ten gościu jest do powalenia. No wiedziałem, że to się stanie. W końcu leży. I drugi jest za ścianą. Cześć, byczku. Dostał. Edit.
Dobra, co ty robisz, chłopie?
Chłopie, ja tu do niego tak wleciałem, musisz to pokazać. Jednym skokiem pojawił się, no i zniknął do lobby. Panowie, powodzenia dla was w kolejnym meczu, a ja proponuję, żebyśmy w końcu podeszli do tego bota, który jest na samym środku. Ten bot ma trzy kropeczki nad sobą, więc jest tym takim, wiecie, tym, o którym Zakrzak mówił wcześniej. No i jestem ciekaw, co on tutaj dla nas będzie miał.
Dobra, widzowie, faktycznie jest za kamieniem, ale ciekawe, czym to się różni, że są trzy kropki albo nie. Widzowie, podchodzimy, podchodzimy. To jest, uwaga, jaka babeczka? Dowódczyni drużyny Łukich. Ej, przywitała się z nami. E, widzowie, aha. Wymaga wyższego postępu na ścieżce społeczności. Blaster C R dwa fioletowy. Dlaczego? Ja się pytam dlaczego i do tego shotgun. Dobra, ładujemy ją, chłopie, krótka piłka.
Aha, jeszcze, jeszcze shotguna, no to pozdrawiam, jeszcze szarego. Słuchajcie, ja na tą chwilę mam tylko i wyłącznie jedną broń i ja faktycznie rozejrzałbym się za jakimiś tutaj... Ej, zobacz, na przykład mamy bossa niewyeliminowanego. Czy my z niego możemy brać przedmioty? Bo, a, bo on ma fajny karabin.
Widzowie, ogółem możemy ze wszystkich N P C-ów. Jak wiecie, N P C jakoś tam w angielskim to było non-playable character, że postać, która po prostu nie jest grywalna przez człowieka. Czyli tak, ten boss jest N P C-tem, tak samo N P C-ty właśnie z tego miejsca są N P C-tami. I wydaje mi się, że właśnie powinniśmy się o nich pokusić. No tak szczerze to spadli nam widzowie tutaj elegancko z nieba, ja ich nawalam i z nich będą kolejne dobre przedmioty. Zawsze to jest coś fioletowego, więc obczajmy. No i tak, mamy tu rację. Biorę fioletowy blaster, to mi się podoba.
Ja mam pytanie, czy ktoś jeszcze do ciebie strzelał? Bo były jeszcze jakieś strzały i są goście pod tym. Ja ich ze statku tu ładuję. O, jednak ich nie ładuję, bo mi rozwalili statek. E, wiesz co? E, musimy na nich uważać. Ej, jest gościu na blisko! Ty go będziesz widział.
Dobra, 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 czekaj, czekaj, czekaj. A widzę? Ty, on kampi za drzewem, yy, sto czterdzieści. On ma miecz, on ma miecz, on ma miecz. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Chłopie, cztery. Cztery go uderzyłem, czaisz?
A bo ty nie masz y, niczego innego, co nie? No chłopie, zgiń, dwadzieścia biało. Ej, on ma trzy H P.
Aaaa! Dobra, jestem na statku, jestem na... Jestem... O, rany, zsiadam.
Le leży, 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 rozwalam ten statek.
O, rany, zsiadam.
Dobra, wybuchnie. Wybucha, wybucha, wy... Ej, czemu on nie dostał damage'u? Dobra, mniejsza w to, dostał pięćdziesiąt. Co się tu dzieje?
Okej, ja wchodzę w tą bańkę osłonę. Jest gdzieś obok mnie, dostał siedemnaście, osiemnaście. Co to są za hity? sto jedenaście, mamy to.
Dobra, pięknie, Rafa, słuchaj, ja biorę tutaj miecz Jedi'a z ziemi i w ogóle wydaje mi się, że dzięki temu mieczowi to ja tutaj mityka za chwilę będę miał. Czekaj, czy ty masz jeszcze kogoś na, na blisko, czy, czy co, czy... Dobra, X D. Człowieku, tu jest... Ej, tu jest milion osób, widzowie, ja nie ogarniam do końca, co się dzieje. Tu duszek jeszcze biegał. Jasny gwint, ale zadyma. Dobra, widzę tego typa, ładuję go, on będzie leżał. Na szczęście, no z daleka wydawał się dużo groźniejszy niż był w rzeczywistości, widzowie. Chodź się uleczymy, chodź się uleczymy.
Okej, już do ciebie idę, użyję tu bańkę osłony, tak w razie czego. Mamy to, zabiorę sobie te... Oj, <laughs> zabiorę sobie te apteczki. Aha, i jeszcze ktoś do nas bije z góry, na to wygląda, tak?
Ta, dokładnie. Rafa, co mi tu apteczki buchnął, <laughs> widzowie, nie mam pytań. Spokojnie, spokojnie, nie jestem zły, ponieważ ja idę odblokować. Chyba, chociaż nie jestem pewien, czy ja idę odblokować mityczną snajperkę. Widzowie, no ten bot ma mityczną A W P, ale czy ja mam dobry miecz? Czy fioletowy miecz się zalicza? Tak, zalicza się. Nie! Ej, co ja zrobiłem?
Czekaj. Wymienia trzydzieści punktów zdrowia na pięćdziesiąt punktów. Aha, to ja złe kliknąłem, widzowie. Mamy to, A W P wjechała do ekwipunku.
Ty to słuchaj, ja potrzebuję coś do strzelania też, możesz się czymś podzielić, jakimś karabinem, ale ja zawsze mogę się cofnąć jeszcze na te boty. Dobra, mamy w końcu karabin, także zabieramy go ze sobą. Tutaj co dopiero przyjechał gościu, który pojechał odrodzić i on prawdopodobnie pojedzie odradzać w to miejsce.
Widzowie, więc za chwilę go dojedziemy, ale jeszcze przed tym ja bym chciał wreszcie zużyć tą kartę, którą noszę w ekwipunku i blokuje mi slota od stu pięćdziesięciu lat. E, e, ty, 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 statek, lepiej go rozwalajmy szybko, prędko. Nie no, chłopie, weź się ogarnij.
Okej, już ma naprawdę bardzo mało, dawaj go, dawaj, dawaj. On chyba, on chyba, on chyba padnie.
Tak, dostał damage, więc powinien wybuchnąć. Ja mu dałem trzydzieści potkę, ale czy tobie też się wydaje, że on był sam?
Wiesz co, ja już go tutaj mam, dostał dwadzieścia, tak, on jest sam. Ja nie wiem, czy to nie jest ten, co... Chociaż nie, to nie będzie ten. Jest koło mnie, to jest żółw ninja, stary. Dawaj go.
Dobra, z siedemdziesiąt sześć za W P. Pięknie, on ma biało, on ma biało.
E, skaczę mu na głowę. On tutaj co dopiero był? Ej, gdzie on jest? Aha, on jest... Chłop, co mnie ograł na I Q. Co to ma być w ogóle?
Dobra, człowieku, pokaż mi go, pokaż mi go, gdzie go masz, Rafa? Pa, wjeżdżam w niego. Ej, bardziej to w ciebie chyba wjechałem i jasny gwint. Leży, leży. Ja musiałem tu zastosować taktykę na statek, czyli taktykę, widzowie, wlecenia komuś w głowę. To jest najlepsza taktyka.
No wiesz co, jak masz jakąś dużą potkę, możesz mi tutaj z jednej wyskoczyć. Bardzo ci dziękuję. Ja proponuję lecieć po jakieś jeszcze przedmioty, bo coś pewnie lepszego możemy mieć.
Możemy, na sto procent możemy. Ło, wystartowałem. Dobra, Rafa, zapraszam. Zastanawiam się, czy nie przelecimy przypadkiem do tego bossa.
Samochód, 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 po lewej, po lewej, po lewej. Po lewej samochód na mieście.
Zawracam, zawracam, stary, <laughs> zawracam. Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam, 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 za tym, o, jedzie, jadą, jadą, jadą. On przyjechał po kartę, ta, on przyjechał po kartę na sto procent.
O człowieku, co tu się odwala? Dobra, ja bym chciał trochę wyżej tym statkiem polecieć, żeby mieć w ogóle pole do manewru. Teraz zwolnijmy. Jak tym się wolno obraca? No chyba, że ja mam za małą czułość myszki. Dobra, proszę państwa, yy, on ma lipę. Powiem tyle, on ma... On ma straszną lipę, dostał dwadzieścia pięć. Właśnie wysiadł, czyli tak naprawdę pożegnał się z tym meczem, bo to jest nie do skontrowania. E, cześć, jak się bawisz? Nie wiem jak ty. Ja się bawię świetnie. Ja, ja się bawię świetnie. Lepiej się chyba w tym sezonie jeszcze nie bawiłem.
Czyli wygląda na to, że to był jego kolega, który właśnie został wysłany do lobby przez Zakrzaka. Pytanie, gdzie jest ten gościu, który był co dopiero po kartę. No w sumie już trochę minęło, więc oni albo mogą być w tym miejscu, albo już po prostu stąd totalnie uciekli. Mamy tutaj jeszcze boty, które dadzą na pewno małe potki, więc ja je teraz wszystkie eliminuję. Jeden, drugi.
Rafa, mam gości na pociągu w razie czego. Mam gości na pociągu. Ej, wysadzili mnie. Oj, oj, oj. Ty siedemdziesiąt sześć dostał, biało ma. Na pociągu, na pociągu.
Już tutaj, ja już do ciebie lecę.
siedemdziesiąt sześć znowu, so... O! Dobra, najlepszy snajper w Polsce, to jest potwierdzenie. <laughs> No scope w głowę za wupy, widzowie. Widzowie.
O, Uhuhuhu. To było za szybkie. Yy, ktoś do nas strzela z krzaka N E. Krzak N E. A dwadzieścia, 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 ale dostali.
Widzowie, zostawcie za tą głowę łapę w górę. Ja tego chciałbym dogonić. Dobra, dogoniony. Czy ty ich tam dalej masz w krzaku? To oni do ciebie ładują chyba, co?
A oni ładują właśnie z nad krzaka, obok krzaka, no wszędzie są.
Ty, widzę jego głowę, sto pięćdziesiąt. Aj, szkoda, że ten drugi strzał nie wszedł. I sto pięćdziesiąt znowu przez krzak! Nie no, oni mnie przecież tu zgłoszą <laughs> za chwilę. Chłopie, ja daję takie głowy.
Ja ich tutaj y, boksuję, dzień dobry. Dobra, jeden leży, mamy go i został drugi.
Idę ci pomóc, spokojnie. Oj, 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 oj. Czym tam wjechał?
Ale on, on jest boksowany dalej.
O, głowa, Rafa, głowa, głowa, więc przeżyli. Przeżyliśmy. Widzowie, łatwo, poproszę w komentarzu. Podnosimy się.
Wszystko tutaj było moje i on coś starał się wybudować, ale nie wiedział, że ja zedytowałem ścianę. I on wtedy niestety się pojawił, no jak widzieliście.
Nasz kolejny cel to wyspa, mityczna wyspa, która się pojawiła. I na tej wyspie, widzowie, mamy tak naprawdę chyba najtrudniejszego do pokonania N P C-ta, który ma z pięć tysięcy H P. Jest to ten bot, wiecie, który bot, ten shogun, co się nie zmienia od kilku lat już w grze. Więc proponuję, Rafa, żebyś się uleczył i chyba tam lecimy.
Few minutes later.
Od wyspy dzieli nas dokładnie dwieście metrów. Ty, i czy ty to widzisz, że oni już tego bossa biją? Ale dymy. Więc my tam wjeżdżamy, można powiedzieć, na trzeciego, widzowie. No to, to mi się podoba. Zazwyczaj jak ktoś nawala bossa, to jest totalnie skupiony tylko na nim. Ja mówię wam, zlecę tam i walę im heady za W P, sto procent.
Dobra, to ja robię w ten sposób, że no niestety poszedłem w drugą stronę. Na górę.
Rafa, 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 Rafa! Ja nie mam pytań, nie mam pytań. Widzowie, łapa w górę, sub na kanale, no przecież takie strzały, no ja myślę, że za takie strzały, no możecie tą łapę walnąć. Chłopie, dwa headshoty z A W P. Dwa headshoty, rozumiesz to?
Ogólnie powiem tyle, no ja miałem mega fajny plan yy, na to, jak to wszystko rozwiązać, bo myślałem, że oni będą uciekać na górę, no ale nie trzeba było, nie trzeba było tego, yy, biją do mnie, więc musisz mi pomóc.
Dobra, ja tego mityka... O, czy, ujojoj, co tam jest grane?
Yy, no grany jest statek, grany jest statek, grany jest statek, ja się chowam.
Dobra, dostał siedemdziesiąt sześć jeden, ale widzę, że ty masz mega lipę. No ja spróbuję ten statek rozwalić, ale... No co oni ci robią, nie?
No dobrze by było, jakbyś tutaj do nich postrzelał. Ja na...
siedemdziesiąt sześć, biało, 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 biało. Ja cały czas tu właśnie nawalam. siedemdziesiąt sześć znowu. Zlatuję do ciebie, zlatuję do ciebie.
Ja tutaj idealnie schowałem się pod daszkiem, wiedziałem, że on mnie tutaj pomoże. <laughs> Także już mam prawie full i wychodzę na nich.
Mam H G Rafa, ależ oni są tutaj, no naprawdę dobrzy, muszę to przyznać, będę szczery. Są bardzo dobrzy, dostał trzydzieści dwa. On próbuje tutaj mi wyjść, Edita wale, pompa, pompa, leży jeden ograny, jeden ograny.
Uuu, ale dostał główkę.
Po mistrzowsku to rozegraliśmy, widzowie, po mistrzowsku jestem, no jestem z nas dumny, szczerze, ty miałeś nie wiem ile H P, pięć H P, my to jeszcze sklaczowaliśmy, tu jeszcze jakieś triple wjeżdżają, no co się dzieje?
Takie triple pojedyncze, no ale, <laughs> ale niech będzie. Yy, pa, widziałeś, jak to działa? Podskocz.
Okej, podskakuję, no i co?
A, trzeba było na granacie podskoczyć, to wtedy byś dostał dwadzieścia pięć tego overshielda. Możemy to zrobić jeszcze raz, jak chcesz.
Tak, wiadomo, wiadomo, no ta, tak by było, widzowie, sto procent. Słuchajcie, sześć osób zostało nam tylko do końca. Pytanie, gdzie te chłopaki albo dziewczyny się ukrywają, nie mam pojęcia. No dawaj, Rafa, dawaj, dawaj swojego trika, no po, pokaż, pokaż.
Aaaa! Dobrze, że to była tyrolka. No myślałem, że to szybciej zadziała, ale to przecież była tyrolka, bym się powalił.
No widzowie, Rafa, wow, podskoczę, proszę bardzo, że... <gasps> Ej, jakbyśmy w dwójkę zginęli, to stary, nie, ja, ja, ja bym ci tego nie wybaczył.
<laughs> Ja prawie też zginąłem, ale jakimś cudem dostałem tylko dziesięć, do, dziesięć od, odbić, od obicia. No, było ciekawie.
Ej, widzę gościa za kamieniem. Kolejna głowa za W P, widzowie. Czy tu ktoś jeszcze jest? Ja może go dobiję, dobra. Oni tam się strzelają.
Chłopie, ja tutaj mam taką walkę. Yy, kasuję jednego, drugiego zostawiam dla ciebie.
Ty, bo on cię tam dojeżdża, widzę. Ty, gościu, ogarnij się. I już ci tu, Rafa, pomagam, chociaż nie wiem, czy to wymaga pomocy. No wydaje mi się, że <laughs> chyba nie za bardzo, ale proszę bardzo, pomagam ci. Mocny ziomek, widzowie, mocny ziomek. Zostaliśmy na ostatniego pytanie, gdzie on jest?
Właśnie on jest gdzieś tam, bo ten strzelał w tamtą stronę i być może siedzi w tych macach, na przykład tam u góry. Jednak nie. Gdzie on może być? Nie wiem.
Ej, Rafa, ale przyznaj, jakbym ci z tym gościem nie pomógł, to by była masakra, co? Taki mocny był. Widzowie, mamy rzadki przypadek drzwiowca pospolitego. Słuchajcie, ja chcę to zobaczyć z bliska. Stary drzwiowiec pospolity. Co mu się stało? Ej, co mu... <laughs> Gościu ma głowę? Ej, ty, bo gościu jest zbugowany w drzwiach. Ty, co to jest? Ej, mordo, co ci się stało? Ty, chłopie, widzisz mnie? Wi- widzisz mnie?
Drzwi go przyczasnęły, stary. Weź, że go wypuść. Wypuść mu, wypuść go i oddajmy mu wina. Ja idę się powalić.
Ty, kolego, czy ty naprawdę zginiesz w strefie? Ej, zostaję tu z tobą, zostaję tu z tobą.
Nie, nie! Ja spadłem z wysokości, więc uważaj tam jakby co.
Widzowie, ja piję Chuck Jaga. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? On krzesełko w szachy chce zagrać. Ty, a jak on nie ginie? Dobra, wygrywamy to. Widzowie, wbijajcie na te odcinki.